Hej moi kochani, cześć wszystkim, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brot, a to jest kanał dla maluszków. Dzisiaj zagramy sobie w Strażak Sam, poprzechodzimy sobie kilka gierek. Mamy praktykę, tutaj będziemy się uczyć jako kadeci. Każdy strażak musi operować wężem, więc musimy tę wodę z węża nalać do tych wiaderek. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj wszystko porobić tak jak należy. A, tu polejemy wodą. <laughs> No dobrze, nie będziemy żartować, tylko musimy, słuchajcie, obowiązki nasze wykonać należycie, poprawnie, starannie, żeby z nas dumny był strażak sam, bo jako kadet musimy uczyć też trzymać odpowiednio węża i nalewać tutaj. Skąd się te kaczuszki w ogóle wzięły, to nie wiem. Ale na easy przeszliśmy, więc weźmy sobie easy, czyli łatwy poziom. To teraz weźmiemy na hardzie. Spróbujemy przejść strażaka sama, oby nam się udało. Teraz tym razem mamy czas na czas gierkę, więc nie będziemy się tutaj już wygłupiać, tylko spróbujemy w minutę napełnić te wszystkie wiaderka. A ta kaczuszka skąd ona spada? Tam gdzieś z góry. Ciekawe. To chyba nasz strażak sam tutaj wrzuca te kaczuszki. Tak mi się <laughs> przynajmniej wydaje. O, super, wyśmienicie. Popatrzcie, dostaliśmy też nowe naklejki, więc będzie fajnie. Mamy też tutaj chowanie się, tak? Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć tutaj find the hidden object, czyli musimy znaleźć ukryte obiekty. Kocik, kotek, gdzie będziesz, kotku? Słuchajcie, gdzie tu kotek może być? O, znaleźliśmy tutaj kotka. Teraz piłkę. Gdzie jest piłeczka? Słuchajcie. Piłkę znaleźliśmy. Wiaderko. O, znaleźliśmy tu tego chłopczyka, który się chował. Ale wiaderko znaleźć. O, udało się, pięknie. Latarka, to może gdzieś tu będzie. O, mam cię. O, znalazłem. Gdzie jest latareczka? Halo, no, gdzie była latarka? Tu jest. Co teraz? Toporek. Czy siekiera, jak zwał, tak zwał. Dobrze, czy nam się uda? Tu jest. No powoli. O, but. To jest traper chyba, taki but w góry. Taki dość mocny, wytrzymały, żeby osłonić też nogi, stopy strażaków przed ogniem, przed jakimiś urazami. Wiertarka chyba tu była. O właśnie. Nawet dobrze zapamiętałem. Mamy gaśnicę, jeszcze dwa przedmioty zostały. Klucz.
Klucz mamy i pan czajnik. No i proszę bardzo, udało nam się <laughs> zdobyć ten poziom, ale przejdziemy go sobie na poziomie teraz trudniejszym. Może być teraz o wiele trudniej, bo jest to zadanie na czas. Dobra, jest drabina. Słuchajcie, znajdziemy drabinę. Dobra, mamy drabinę. Dobra, cyk, cyk. O, tu ten chłopak. Dobra, znaleźliśmy go. Damy radę chyba. Okej, co teraz? Wiadro. Halo, wiaderko. Chłopczyka też znaleźliśmy. Walkie-talkie. Czyli krótkofalówka. Dobra, mamy klucz. Tutaj nasz ten chłopczyk się chowa, ale go odnaleźliśmy, więc jest dobrze. O, gdzie jest tutaj ten klucz? Słuchajcie, jest kolejny chłopczyk odnaleziony. Kotek. Gdzie mamy kotka? Kotek, kotek ma zielony nosek. Dobra, wszystkich chłopczyków już odnaleźliśmy. Jeszcze 4 przedmioty. Gdzie tu jest toporek? Słuchajcie, jest. Co teraz? Wiertarka. Ojeju, jeju, jeju, szybciutko walczymy z czasem. Apteczka. Tu jest piłka. Tu jest latarka. Mamy apteczkę. I piłka. Piłka była tu. Pięknie, popatrzcie, no bardzo ładnie nam się udało to przejść na poziomie trudnym, więc nie jest tak źle. Myślę, że możemy zobaczyć też tutaj, popatrzcie, mamy odznaki. Hide and Seek, złoty medal i napełnianie wężem tych wiadereczek też na poziomie dość trudnym i złoty medal dostaliśmy, ale myślę, że będziemy kończyć, moi kochani, taką krótką giereczkę. Ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnych odcinków. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!